Pamiętasz, jak jeszcze kilka lat temu straszono ludzi, że Ziemia się przeludni i nie będziemy mieli co jeść? Oczywiście od tamtej pory na Ziemi żyje jeszcze więcej ludzi, a jednak coś się zmieniło. Już nie mówi się w wiadomościach, że zabraknie jedzenia, tylko że zaczyna brakować ludzi. Tak, dobrze słyszałeś. Mimo wzrostu liczby ludności, niestety wygląda na to, że już niedługo ludzka cywilizacja może się całkowicie załamać. A to wszystko z bardzo prostego powodu: społeczeństwa krajów rozwiniętych całkowicie się starzeją i zanikają. To oznacza, że mimo nieustannego wzrostu liczby ludności na Ziemi, populacja w ponad dwudziestu krajach może się do dwa tysiące setnego roku zmniejszyć o połowę z powodu tego załamania. Oczywiście wraz z populacją załamie się także gospodarka w tych krajach, a z lekką przesadą można powiedzieć, że ten tornado może pociągnąć za sobą nawet całe społeczeństwo. Ale jak doszliśmy do tego zwrotu o sto osiemdziesiąt stopni od przeludnienia do takiej sytuacji? I co można zrobić, aby zapobiec katastrofie? Zacznijmy od podstawowego problemu. W rozwiniętych częściach świata wskaźnik dzietności stale spada. Czym on jest? Pokazuje, ile dzieci przypada średnio na jedną kobietę w wieku rozrodczym. W społeczeństwie rosnącym ta średnia powinna wynosić powyżej dwa przecinek jeden. Bo przecież, średnio rzecz biorąc, dwoje dorosłych powinno mieć co najmniej dwoje dzieci, żeby nas na świecie było więcej. Tyle, że od tej liczby w rozwiniętych częściach świata jesteśmy bardzo daleko. Negatywnym rekordzistą jest Korea Południowa, gdzie na jedną kobietę w wieku rozrodczym przypada średnio zaledwie siedemdziesiąt dwie setne dziecka. To oczywiście nie znaczy, że dziecku brakuje jednej ręki albo lewej nerki, tylko ta liczba uśrednia rodziny bezdzietne, z jednym dzieckiem i z większą liczbą dzieci. To, że na parę przypada mniej niż jedno dziecko, to ogromny problem, z którym w Korei Południowej od lat walczy się coraz poważniej. Na przykład w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku powołano Ministerstwo Strategii Ludnościowej, które koordynuje działania na rzecz zwiększenia liczby urodzeń, imigracji oraz kwestii rynku pracy, aby zatrzymać spadek liczby ludności. Rodziny otrzymują też konkretne wsparcie finansowe. Za każde nowonarodzone dziecko przysługuje jednorazowa wypłata w wysokości dwóch milionów wonów, czyli około pięciuset dwudziestu tysięcy forintów, czyli dosłownie nagradza się narodziny dzieci pieniędzmi. Funkcjonują także programy wsparcia mieszkaniowego, a nawet firmy pomagają, ponieważ w przedsiębiorstwach zatrudniających ponad pięciuset pracowników obowiązkowe są programy opieki nad dziećmi. Wszystko to sprawiło, że w zeszłym roku wskaźnik dzietności wzrósł z siedemdziesięciu dwóch setnych do siedemdziesięciu sześciu setnych. Chociaż był to pierwszy przypadek od dziewięciu lat, kiedy odnotowano wzrost, Korea Południowa wciąż pozostaje najszybciej wyludniającym się narodem na świecie. Jednak Japonia nie jest w dużo lepszej sytuacji. Tam również liczba urodzeń osiągnęła historyczne minimum. W zeszłym roku w kraju kwitnącej wiśni urodziło się zaledwie siedemset dwadzieścia tysięcy dzieci, co stanowi o pięć procent mniej niż w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Co więcej, nawet w Chinach sytuacja nie jest już taka jak dawniej. Kraj o drugiej co do wielkości liczbie ludności na świecie bardzo się zmienił od czasu wprowadzenia polityki jednego dziecka. Chinki rodzą coraz mniej dzieci, a od czasu pandemii COVID liczba ludności w kraju faktycznie spada. Ten problem pojawił się jednak nie tylko w Azji, ale w całym rozwiniętym świecie.
Ale dlaczego pary decydują się na znacznie mniej potomstwa niż kiedyś? Problem jest wielowymiarowy, bo obejmuje zarówno kulturową transformację społeczeństwa, coraz większe obciążenia finansowe związane z wychowaniem dziecka, jak i między innymi równouprawnienie kobiet. Weźmy za przykład Koreę Południową, gdzie kultura miała ogromny wpływ na powstanie tego problemu. Dzieci w szkole są nieustannie stawiane w sytuacjach rywalizacji, a celem tego jest wydobycie z każdego maksimum możliwości. Tak, ale to samo dotyczy także miejsc pracy. Podstawą jest to, że dzień pracy nie kończy się o piątej, tylko wtedy, gdy wykonasz wszystkie swoje zadania. Dlaczego tak jest? Dlatego, że kiedy ludzie wstają ze swojego miejsca, doskonale wiedzą, że na to stanowisko czeka dziesięciu innych kandydatów, którym w ogóle nie przeszkadzają nadgodziny. W związku z tym czas wolny i życie prywatne są w tym kraju niemal luksusem. Po tym wszystkim chyba nie jest już zaskoczeniem, że coraz mniej osób ma ochotę, a przede wszystkim czas, żeby wychować choćby jedno dziecko. Ale tak naprawdę na całym świecie zmieniły się dotychczasowe, tradycyjne role płciowe i rodzinne, co również zmniejsza chęć posiadania dzieci. Weźmy na przykład Japonię, gdzie kobiety dosłownie muszą wybierać między karierą a rodziną. Oczywiście to zjawisko występuje na całym świecie, ale w tym wyspiarskim kraju połączenie obu tych rzeczy jest niemal nie do pomyślenia, ponieważ podobnie jak w Korei Południowej ludzie są tu wyjątkowo przepracowani. Oczywiście nie pomaga też to, że wychowanie dziecka jest strasznie drogie. W domu pojawi się kolejna głodna buzia, a nie wspomnieliśmy jeszcze o ubraniach, sprzętach, zabawkach i całej reszcie. A co, jeśli czasem chciałbyś wyjść się zabawić albo musisz pracować? W najlepszym wypadku pomoże ktoś z rodziny, w najgorszym musisz zapłacić opiekunce. Później dochodzą jeszcze koszty związane ze szkołą i mieszkaniem. Na przykład w Chinach panuje ogólne przekonanie, że dziecko trzeba posyłać na jak najwięcej zajęć dodatkowych, żeby zdobyło jak najwięcej umiejętności, póki jest na to podatne. Tyle tylko, że to oznacza ogromne wydatki, przez co wiele osób nawet nie decyduje się na dziecko. To, że rodzi się za mało dzieci, oznacza z kolei, że z czasem po prostu zabraknie nowych pracowników na rynku pracy. Nieco przesadzając, nie będzie wystarczająco dużo ludzi, którzy mogliby pracować. To problem nie tylko dla produkcji, ale także dlatego, że państwa będą miały coraz mniej wpływów z podatków, na przykład z wynagrodzeń. Kiedy rynek pracy zaczyna się kurczyć, skutki tego nie będą widoczne tylko w arkuszach Excela. Za całym tym problemem stoi tak zwany wskaźnik obciążenia demograficznego, który mierzy, ilu dzieci i emerytów musi utrzymać jedna osoba w wieku produkcyjnym. Do tej pory kraje rozwinięte radziły sobie z tym całkiem nieźle, ale wraz z gwałtownym spadkiem wskaźników urodzeń sytuacja zaczęła się robić niepewna. Na przykład Stany Zjednoczone prawdopodobnie osiągną historyczny punkt zwrotny w dwa tysiące trzydziestym czwartym roku. Przy obecnym poziomie urodzeń przewiduje się, że po raz pierwszy w historii w kraju będzie żyło więcej osób starszych niż dzieci.
W Japonii jednak sytuacja jest już teraz tak poważna, że premier nazwał ten problem największym kryzysem w historii kraju. Ale nawet Korea Południowa, która ma najgorsze wskaźniki, nie poradzi sobie lepiej. Według prognoz do dwa tysiące pięćdziesiątego roku czterdzieści procent ludności tego kraju będzie miało powyżej sześćdziesięciu pięciu lat. Matematyka jest jednak bezlitosna. Im więcej emerytów, tym mniej pieniędzy zostaje w budżecie państwa, bo przecież trzeba ich z czegoś utrzymać. Wraz ze spadkiem liczby urodzeń z czasem maleje także liczba osób w wieku produkcyjnym i wpływy z podatków, podczas gdy wydatki na system emerytalny, opiekę zdrowotną i systemy opieki społecznej rosną z powodu coraz większej liczby osób starszych. To, że ludzie dzięki rozwiniętej opiece zdrowotnej żyją dłużej, jest oczywiście czymś dobrym, ale jednocześnie jest to niesamowicie drogie. A co dzieje się po drugiej stronie? Firmy borykają się z coraz większym niedoborem siły roboczej, ponieważ fakt, że rodzi się i dorasta zbyt mało dzieci, oznacza również, że nie ma wystarczającej liczby dorosłych w wieku produkcyjnym. Firmy wpadają więc w panikę i za wszelką cenę próbują przyciągnąć do siebie młodych pracowników, których jak wiadomo jest coraz mniej. Najprostszym sposobem na rozwiązanie tego problemu jest oczywiście podnoszenie wynagrodzeń, ale to tylko rozwiązanie tymczasowe. Nie można przecież podnosić pensji w nieskończoność, bo ktoś musi za to zapłacić, a firma musi te koszty wypracować. Podwyżka wynagrodzeń oznacza więc również wzrost cen produktów lub usług, co z kolei sprawia, że życie staje się coraz droższe. Ale jest jeszcze jeden duży problem: niedobór siły roboczej nie występuje równomiernie we wszystkich sektorach. Są takie branże wymagające specjalistycznych kwalifikacji, w których ten problem jest znacznie poważniejszy. Według jednego z badań, do dwa tysiące trzydziestego roku w Stanach Zjednoczonych z powodu braku wykwalifikowanych pracowników będzie ponad osiemdziesiąt pięć milionów nieobsadzonych miejsc pracy. Największy problem pojawi się w sektorze naukowym i ochronie zdrowia, gdzie już teraz siedemdziesiąt siedem procent firm ma trudności ze znalezieniem pracowników na niektóre stanowiska. Niedobór siły roboczej to ogromny problem, ponieważ koszty starzejącego się społeczeństwa pokrywa dorosła, pracująca część ludności. To oni wypracowują emerytury, a także pokrywają rachunki za opiekę zdrowotną i usługi socjalne. Tylko że jeśli coraz mniej osób pracuje, to coraz mniej państwo uzyskuje dochodów z podatków. Dlatego rządy tak naprawdę mają trzy możliwości, jeśli chcą walczyć z rosnącymi kosztami starzejącego się społeczeństwa i problemem kurczącej się liczby osób zdolnych do pracy. Mogą podnieść podatki, wprowadzić inne środki oszczędnościowe albo podnieść wiek emerytalny. To ostatnie oczywiście po to, żeby ludzie jak najdłużej pozostawali na rynku pracy. Cel jest jasny, w jakiś sposób trzeba zrekompensować utracone dochody państwa. Z tych trzech rozwiązań praktycznie każde państwo wprowadza jakieś środki w mniejszym lub większym stopniu. Tyle, że to tak naprawdę nie rozwiązuje problemu, bo ludzie i tak w końcu przejdą na emeryturę, tylko później, a młodych nadal nie będzie przybywać. Tym bardziej, że przez późniejsze przechodzenie starszych osób na emeryturę pary tracą wsparcie w postaci dziadków, którzy mogliby opiekować się dziećmi, gdy rodzice pracują. Dlatego właśnie coraz trudniej jest zdecydować się na posiadanie dzieci. Jeśli natomiast liczba osób w wieku produkcyjnym maleje, a liczba osób na utrzymaniu rośnie, to po przekroczeniu pewnego krytycznego punktu prowadzi to nieuchronnie do załamania społecznego.
Dlatego rządy muszą podjąć jakieś działania. Wielu uważa, że jednym z kluczowych rozwiązań problemu niedoboru siły roboczej może być imigracja. Kanada i Niemcy na przykład szeroko otworzyły swoje granice nie tylko z powodów humanitarnych, ale także z powodu wewnętrznego niedoboru siły roboczej. Jednak ogólna imigracja nie rozwiązała problemów w sektorach wymagających specjalistycznej wiedzy, a dodatkowo pojawiły się różnice kulturowe jako nowy czynnik problematyczny. Migracja kiedyś sprawdziła się w Stanach Zjednoczonych, ale na podstawie ostatnich lat już niekoniecznie jest to najlepsze rozwiązanie, dlatego czas na plan B, czyli automatyzację. Czyli firmy będą musiały zastąpić ludzi sztuczną inteligencją i robotami, żeby w ogóle wykonać pracę. Według Światowego Forum Ekonomicznego już czterdzieści jeden procent firm przygotowuje się do zastąpienia ludzi maszynami, a w wielu firmach jest to proces trwający od dawna. Do tej pory przede wszystkim automatyzowano linie produkcyjne, ale teraz, z powodu konieczności, mogą przyjść kolejne sektory. Pracownicy administracyjni, księgowi, a nawet graficy mogą stracić pracę z powodu rozwoju sztucznej inteligencji. Generatywna A I bowiem zazwyczaj wykonuje zadania taniej i szybciej, a do tego nie wychodzi nawet na przerwę na papierosa. Jakość co prawda na razie budzi wątpliwości, ale technologia rozwija się bardzo szybko. Ale co jeszcze ważniejsze, A I jest dostępna i potrafi wykonać zadanie. Czyli powoli może z łatwością zastąpić tych pracowników, których firmy już nie są w stanie znaleźć z powodu kurczącego się społeczeństwa. Ale czy sztuczna inteligencja naprawdę będzie w stanie zastąpić brakujących pracowników? Według niektórych badań aż siedemdziesiąt siedem procent międzynarodowych korporacji uruchamia programy szkoleniowe, aby ich pracownicy mogli wykorzystać możliwości sztucznej inteligencji i wyobrażają sobie przyszłość, w której ludzie współpracują z maszynami. Ale tak naprawdę to już nie jest przyszłość. W logistyce, służbie zdrowia, handlu i wielu innych zawodach pracują już algorytmy, a ludzie, nieco upraszczając, jedynie nadzorują te procesy. Łańcuchy dostaw są już optymalizowane przez oprogramowanie, a w wielu krajach zautomatyzowane systemy uwalniają lekarzy od papierkowej roboty. Jedno jest pewne, wraz z rozwojem sztucznej inteligencji będziemy musieli przeorganizować nasze życie, które będzie się coraz bardziej toczyć przed ekranami. Jednak główne pytanie nie brzmi nawet tak, lecz co pozostanie z naszego społeczeństwa, jeśli nasze wspólnoty zaczną znikać? Kto będzie chodził do klubu emerytów, do kościoła albo krzyczał na trybunach boisk piłkarskich? I w związku z tym wróćmy po raz kolejny do przykładu Japonii. Według oficjalnych danych półtora miliona dorosłych żyje w kraju praktycznie niewidzialnie, w całkowitej izolacji. Nie dlatego, że lubią samotność, lecz dlatego, że w ostatnim czasie dawne systemy rodzinne i wspólnotowe się rozpadły. W Japonii to już problem zdrowia publicznego, że ludzie wycofują się ze społeczeństwa na miesiące, a nawet lata. Japończycy mają na to nawet osobne słowo hikikomori.
Dzieci jest coraz mniej, wnuków także, a liczba wielopokoleniowych rodzinnych obiadów gwałtownie spadła. Niestety, Japończycy mają osobne słowo także na sytuację, gdy ktoś umiera samotnie w swoim domu. To zresztą doskonały symptom naszych czasów. Oczywiście, to zdarza się na całym świecie, ale w Japonii w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku odnotowano ponad trzydzieści dwa tysiące takich zgonów. Kryzys demograficzny spowodowany starzejącym się społeczeństwem jest szczególnie widoczny na obszarach wiejskich. Na wsi bowiem nawet ta garstka młodych, która się rodzi, woli przenieść się do dużych miast, przez co wsie stopniowo wymierają jedna po drugiej. W Japonii, mówiąc konkretnie, już co ósmy dom stoi pusty, a w Chinach aż sześćdziesiąt pięć milionów domów świeci pustkami. Starsza ludność pozostająca na wsi z powodu braku młodych ludzi obsługujących system ma dostęp do coraz mniejszej liczby usług publicznych. Brakuje lekarzy, nauczycieli, a wydarzeń społecznych jest coraz mniej. Okej, wszystko to rozumiesz, ale co z tobą? Jak upadek społeczeństwa wpłynie na twoją karierę i finanse? Ten, kto jest gotów nieustannie się uczyć, lepiej zniesie nadchodzące gospodarcze ciosy. Najprawdopodobniej najlepiej poradzą sobie ci, którzy nie tylko płyną z prądem, ale świadomie przygotowują się na to, co nadchodzi.